Sześć umów na dofinansowanie projektów pozakonkursowych dla około 500 osób z powiatu jędrzejowskiego, z gminy Starachowice, gminy Kunów, gminy Obrazów, Skarżysko-Kościelne i gminy Pawłów. W sumie przeznaczamy na to działanie ponad 8 milionów, konkretnie 8 milionów 700 tysięcy złotych i te działania mają na celu przede wszystkim tą integrację społeczną, przeciwdziałanie wykluczeniu społecznemu i umożliwianiu osobom pozostającym poza rynkiem pracy wejście właśnie na ten rynek pracy. Cieszymy się, że te pieniądze zostaną spożytkowane na ten cel.
Projekt, który ma nazwę Bądź aktywny, zainwestuj siebie, kierowany jest do 35 osób z gminy Skarżysko-Kościelne. Są to przede wszystkim osoby bezrobotne zarejestrowane w Powiatowym Urzędzie Pracy, a także osoby zupełnie bierne zawodowo. Chcemy, aby przez ten projekt osoby zdobyły nowe kwalifikacje, nowe doświadczenie zawodowe, żeby ponownie zaistniały na rynku pracy. Projekt będzie realizowany przez okres 2 lat, natomiast kwota dofinansowania to jest ponad 989 tysięcy.